Cześć! Przychodzę do Was z nowym filmem o Amazficie G T S, czyli o mojej opinii po dwóch miesiącach użytkowania. Myślałem, że już macie dość tego zegarka, ale też spotkałem się z wieloma komentarzami, które gdzieś tam były naglące, żeby taką opinię jednak nagrać. Więc oto ona. A ja obiecuję, że jest to ostatni film o tym zegarku, który będzie, myślę, takim podsumowaniem. Ja zachęcam też do subskrypcji, w ten sposób dajecie mi wsparcie. A ja nie chcę się powtarzać, więc po opis funkcji oraz treningów odsyłam do poprzednich filmów. Jeżeli chodzi o taki plan odcinkowy, no to początkowo gdzieś tam podzielę się z wami moimi wrażeniami, na końcu będzie małe podsumowanie z plusami i minusami, ale też odpowiem na wybrane wasze pytania, które dodawaliście pod filmami od czasu publikacji pierwszego filmu o tym zegarku. Oczywiście autorzy już znają na nie odpowiedź, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy z was przyglądał tak dużą ilość komentarzy, by znaleźć odpowiedź na swoje pytanie. Jest to dla mnie zrozumiałe, więc to dla was. Zacznę od baterii po tym dłuższym użytkowaniu. Zegarek naładowany do stu procent przy takim intensywnym użytkowaniu, czyli powiadomienia, aktywności z G P S, różnej maści aktualizacje, kilka dni włączonego ciągłego pomiaru pulsu co minutę, jasność ustawiona do połowy, brak włączonej funkcji Always on Display, pozwolił mi otrzymać jedenastodniową pracę na jednym ładowaniu. A takie zwykłe użytkowanie z powiadomieniami i sporadycznymi treningami z G P S powinien przynieść Wam około piętnaście dni, tylko faktycznie mówię o takim sporadycznym użytkowaniu, ponieważ jeżeli ten G P S będzie codziennie użytkowany, to ten czas może się skrócić nawet do pięciu dni. To już naprawdę tutaj ciężko, ciężko stwierdzić, jak będzie u Was. Ja dostałem też zapytanie, jaki czas można osiągnąć przy włączonej funkcji Always on Display. Mi udało się dobić do trzech dni, ale przy tym miałem jeszcze trzydzieści jeden procent baterii. Niestety tego testu nie doprowadziłem do końca, bo musiałem go doładować przed wyjazdem. Więc tak powiedzmy, możemy oszacować około czterech do pięciu dni takiego trzymania przy tej funkcji. Tylko zaznaczę, że ta funkcja Always on Display była ustawiona od siódmej rano do dwudziestej pierwszej, bo takowy zakres też możemy na zegarku ustawić, żeby nie świecił po, po nocach bez potrzeby i pobierał dużo baterii. I dodatkowo przy tym miałem włączony ciągły pomiar pulsu co minutę, więc troszkę tych funkcji było włączonych, więc tak jak mówię, no ten czas nie jest zły. Ostatnio też wpadła aktualizacja, która przyniosła język polski. Pewnie wiecie, bo też gdzieś tam może śledzicie na Instagramie informacje ode mnie, czy też właśnie tutaj na społeczności na YouTubie. A jeżeli nie, to na pewno gdzieś tam ta informacja do was doszła. I to tłumaczenie prezentuje się naprawdę dobrze. Ja miałem przyjemność testować wersję beta, bo takową też wgrałem i porównując tą wersję do poprzedniej, powiem szczerze, że dużo lepiej wygląda, gdzieś tam błędy językowe zostały poprawione. Dobra, ale pewnie czekacie na to, co ja myślę, bo już ten zegarek trochę mam.
I czy w ogóle warto go zakupić, zainteresować się nim? No bo kurczę, no nie ma co się oszukiwać. Moim zdaniem cena jest trochę za wysoka jak na to, co oferuje i wiem, że wy też z tym się zgadzacie, bo widziałem takowe komentarze. Ten system jest całkowicie zamknięty, więc nie można dograć żadnych aplikacji. No to jest zrozumiałe, bo nie bazuje on na Androidzie. Zegarek nie posiada wbudowanej pamięci, więc nie możemy wgrać plików tekstowych oraz na przykład muzyki. A szkoda, bo wtedy mógłbym przeboleć zamknięty system oraz tą cenę, bo tego naprawdę mi osobiście brakuje przy treningach. No bo w tym momencie idąc na trening, no okej, mam tutaj sprzęt, który narysuje mi trasę bez potrzeby posiadania telefonu. Ja bardzo lubię biegać z muzyką i niestety, no ten telefon wtedy jest konieczny, a jak wiecie, wtedy mogę jej włączyć na telefonie to G P S, więc troszkę to się wyklucza. Wiadomo, to jest takie szukanie dziury w całym, aczkolwiek ta pamięć wewnętrzna na muzykę byłaby idealna jak dla mnie. Szkoda, że tego nie ma, swoje żale wylałem. Wiem, że niektórych może to interesować, więc jest limit tarcz, które wyświetlają się na zegarku. Na zasadzie możemy wgrać sobie jedną tarczę. Dwie są już takie domyślne, które możemy tutaj zmieniać pod kątem widgetów, które się wyświetlają na nich. Te dograne nie. Jak dla mnie jest to obojętne, bo ja w sumie korzystam tylko z tej jednej edytowalnej, a czy to dla was jest minus, no to musicie sobie sami tam w serduszku odpowiedzieć. No i tak wspominałem, już wiecie, ta cena, gdyby oscylowała powiedzmy między trzysta pięćdziesiąt a czterysta z polskiej dystrybucji, to jeszcze mógłbym wam z czystym sumieniem polecać ten zegarek. No teraz mam takie mieszane uczucia. To nie jest tak, że ja go hejtuję, bo wiecie, ja do niego się bardzo przyzwyczaiłem, tylko że kupując musicie zaakceptować sporo jego ograniczeń i musicie mieć na uwadze, że nie oferuje cudów w tej cenie. Ten zegarek ma podobne funkcje jak T-Rex. Ktoś mnie pytał, czy będę go testował. No waham się, bo szczerze mówiąc to jest taki G T S zamknięty w obudowie zegarka sportowego z różnymi certyfikatami, które zwiększają jego wytrzymałość, więc nie wiem. No ten prezentuje się ładnie, ale odsłonięty ma ekran i naraża to cały zegarek na uszkodzenia. U mnie takowych nie ma, ja nakleiłem folię tak profilaktycznie i nieumiejętnie, jak zresztą widzicie, i rys przez ten czas nie zebrałem, nie widziałem takowych. I teraz, gdy tak patrzę na ten zegarek po tym czasie użytkowania, zauważyłem więcej ograniczeń niż możliwości. I to nie jest tak, że ten zegarek ma tylko wady, bo zalet można wymienić naprawdę sporo. Jest to łatwość wymiany pasków i dostęp do pasków, bo wymiary są standardowe, duży czytelny ekran, który naprawdę, uwierzcie, robi robotę. Ostre słońce nie robi na nim w ogóle wrażenia. G P S, który po ostatniej aktualizacji działa zaskakująco dobrze, język polski, bateria jest bardzo dobra, bo te czasy naprawdę na jednym ładowaniu są zaskakująco wysokie. I ten przycisk, on się świetnie sprawdza na przykład podczas pływania, bo pauzowanie czy właśnie kończenie treningu nie irytuje tak bardzo jak w przypadku Banda cztery.
I fajne jest to, że możemy go zaprogramować, aby przytrzymany odpalał nam wybraną funkcję. Ja spodziewałem się czegoś więcej, chociażby właśnie możliwości wgrywania na niego muzyki, bo w tym momencie możemy ją tylko sterować, gdy mamy podłączony telefon. Tylko właśnie to sterowanie nie jest możliwe, gdy mamy włączony trening i nad czym bardzo, bardzo, uwierzcie, ubolewam. Sugerowałbym też programistom wprowadzenie funkcji, która by powiadamiała nas o nieodebranych połączeniach, bo gdy ktoś przestanie do nas dzwonić, my nie będziemy mogli odebrać, to później takiej informacji nigdzie się nie doszukamy. Okej, no tutaj może kombinacje z nieoficjalnymi aplikacjami by temu zaradziły. Ja nie próbowałem, ale gdzieś chyba widziałem tą funkcję, możliwe, że w Notify. Ja osobiście czekam na Amazfita Bip S, czyli poprawionej wersji Amazfita Bip, który przyjął się naprawdę dobrze. Tam nie uświadczycie ekranu AMOLED, ale budowa też będzie w stylu kopertowej. Jeżeli ktoś to lubi, to, to jest dla niego na pewno plus. Będzie też G P S, czyli praktycznie oprócz ekranu zapowiada się, że będzie to samo co ten Amazfit, a cena będzie dużo niższa, tak sugerują informacje z rynku. I ten brak AMOLEDa powinien nam wynagrodzić długi czas pracy na jednym ładowaniu, bo jak wiecie, Bip z tego słynie. Jak tylko pojawi się w sprzedaży, to od razu go przetestuję, pierwszy oczywiście kupię i wrzucę wam materiał. No i czas na te zapowiedziane pytania. Czy zegarek łączy się z aplikacją Spotify? Tak, łączy się ze Spotify'em. Oczywiście mówimy tutaj o sterowaniu muzyki, która jest w telefonie. Do jakiej odległości będzie trzymało połączenie między telefonem a opaską? Więc tu zależy, czy to jest otwarta przestrzeń, czy to jest przestrzeń, która ma na swojej drodze jakieś przeszkody, powiedzmy ściany. Tutaj jest ciężko szacować, naprawdę, uwierzcie mi, więc takiej jednoznacznej odpowiedzi tutaj nie dam. Jest dużo zmiennych, naprawdę. Nie chcę tutaj strzelać, bo później powiem, że jest to piętnaście metrów, komuś urwie ten sygnał po jedenastej i tutaj wyleją się komentarze. Da się na nim przeglądać zdjęcia albo jakieś pliki tekstowe? Tak jak wspominałem, nie da się. Niestety nie ma pamięci wewnętrznej ani żadnych aplikacji nie doinstalujemy. Czy trasa z aktywności siedem czterdzieści na zegarku może mieć włączoną mapę w tle? Tu chodzi o aktywność, którą wykonywałem, nie wiem, czy to było bieganie, czy też spacer, ale nie, takowej trasy nie widzimy w zegarku, widzimy tylko opcje, które pokazywałem we wcześniejszym filmie, czyli statystyki naszej aktywności w czasie rzeczywistym. Mapy nie ma, mapa jest, gdy zakończymy trening, aczkolwiek w ogóle nie widzimy mapy, nie widzimy różnych budynków, dróg, widzimy tylko narysowaną trasę. Czy zegarek posiada możliwość rozmów telefonicznych? Niestety ten zegarek nie posiada takowej możliwości. Czy można nazwać ten zegarek smartwatchem? Czy można wejść w przeglądarkę, wyszukać podaną frazę? Czy można wejść w sklep Play i zainstalować jakieś aplikacje? Ten zegarek nie działa na systemie Android, więc takiej możliwości nie ma. Czy można odpowiadać na wiadomości na przykład Messenger? Niestety nie ma takiej możliwości. Jak wypada opcja śledzenia snu w tym modelu? To w tym modelu jest podobnie jak w Mi Bandzie cztery, czyli te dane no nie są takie zaskakująco dobre. Zaskakujące, użyłem tego słowa specjalnie, bo zaskakujące dobre dla mnie były w Honorze Bandzie cztery, Bandzie pięć, w Huawei Band cztery Pro, bo tamte opaski posiadają takie algorytmy, takie systemy autorskie jak TruSleep, I one faktycznie robią robotę, wyłapują drzemkę nawet w dzień i jeżeli miałbym postawić dwa te systemy, powiedzmy dwa te algorytmy, czyli od Xiaomi i od Huawei'a, to bardziej bym zaufał w tym momencie Huawei'owi. Ale tak, bardziej Huawei mnie przekonuje, jeżeli chodzi o wyniki. Ciężko to też sprawdzić, to jest taka moja subiektywna ocena w tym momencie. Ale nie jest źle, żebyście tutaj też źle nie zrozumieli. No dobra, reasumując, ten zegarek za bardzo mnie nie zaskoczył. Mój werdykt jest neutralny. Nie chcę wam go polecać, ani też zniechęcać, bo moje wrażenia nie są skrajne w żadną stronę. Pojawiło się na moim kanale już dobrych kilka materiałów, więc ostateczną decyzję zakupową zostawiam wam. Jeżeli mam coś doprecyzować lub macie jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Jak wiecie, zawsze staram się wam odpowiedzieć. Na dziś to tyle. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Do usłyszenia.